Nowym piłkarzem Lecha Poznań został dziś Alexander Tonev. Grający dotychczas w CSKA Sofia zawodnik pomyślnie przeszedł wszystkie testy medyczne i podpisał z Kolejorzem czteroletni kontrakt. 21-letni Bułgar był obserwowany przez poznański klub od października 2008 roku. Dziś jego transfer został sfinalizowany.
Negocjacje kontraktowe również przebiegały, myślę, że bardzo płynnie. Obie strony ustaliły warunki. Wydaje mi się, że możemy liczyć na to, że Aleksander w dużym stopniu przyczyni się i będzie tym zawodnikiem, który grając na polskich boiskach będzie robił tą różnicę, która będzie gwarantowała wyższą jakość. Pozostaje mi tylko życzyć powodzenia i liczyć na to, że gra dla takiego klubu jak Lech Poznań będzie dla niego wielką przyjemnością i wielkim wyzwaniem.
Przy podpisywaniu kontraktu obecny był też trener José Mari Bakero.
Joven, con una gran proyección.
Tonev jest zawodnikiem młodym i dobrze przygotowanym do gry. Dysponuje bardzo dobrymi warunkami fizycznymi i odpowiednimi atutami, by grać na wysokim poziomie.
Espero que se adapte lo más rápido posible.
Szkoleniowiec Lecha bardzo liczy na umiejętności piłkarskie kapitana młodzieżowej reprezentacji Bułgarii.
Wierzę, że szybko zaaklimatyzuje się w naszym zespole.
Comentaba él que es un club fantástico, que es un campo fantástico y que tiene una gran oportunidad para hacerse importante poco a poco en el equipo, pero es un jugador joven.
Podczas naszej rozmowy mówiłem mu, że to fantastyczny klub, ze świetnym stadionem i bardzo dobrymi kibicami. Teraz trafia mu się doskonała szansa na to, by stać się dla nas ważnym, a może i kluczowym piłkarzem. Zrobimy wszystko, by mu w tym pomóc.
Sam piłkarz przyznaje, że niewiele wie o polskim futbolu, choć zna swój nowy zespół z ostatniej edycji Ligi Europy, w której sam grał w barwach CSKA Sofia.
Widziałem niektóre mecze Lecha, choć oczywiście nie wszystkie.
Да, там са много брой на публика и тя като отбор.
Słyszałem też o fantastycznej publiczności.
Това е страхотно.
Alexander Tonev urodził się 3 lutego 1990 roku. Od najmłodszych lat piłkarsko związany był z CSKA Sofia. W pierwszym zespole tego klubu zadebiutował przed 3 laty. W sezonie 2009-2010 przebywał na wypożyczeniu w OFK Sliven 2000. W minionym sezonie zdobył z CSKA Puchar Bułgarii.